Maćku, 2011 to także twoje występy w zespole Kaskada Równe na Ukrainie. Powiedz, jak wygląda speedway na Ukrainie?
To zresztą tak jak u nas, no nic się nie zmienia, jedzie się w lewo, cztery kółka i może ten poziom na pewno jest trochę niższy niż u nas, ale mam tam możliwość pojeżdżenia i traktuję to jako dobry trening.
W jakim kolorze będzie miał strój i obicie na motocykl w tym sezonie?
Yeah, well, that was one thing I said to Mrs. Półtorak when we made the contract. I don't have to change my bike and I can wear the same suit all the time. So, yeah, let's do the deal.
To była jedna z rzeczy, z którą rozmawiał z panią prezes Półtorak. Jeden z punktów umowy trzeba zmienić, więc Jason po prostu zmieni.
A propos właśnie tutaj podpisania kontraktu w Rzeszowie, dlaczego Jason zdecydował się tutaj podpisać kontrakt nad Wisłokiem?
I had many years in Wrocław. I was very happy there, but as a professional sportsman, sometimes you need to have a new challenge, and I think it was time for me to move away from where I was. And I raced for a few clubs on that side of Poland. I'd never been down here before, and this seemed like a good place to go.
Tak, Jason mówi, kiedy zobaczyłem ten wasz pomnik w Rzeszowie, no nie mogłem się powstrzymać, oczywiście żartuję. Michał Szajka.
A, mniej więcej, ale generalnie Jason spędził wiele lat we Wrocławiu. Jako profesjonalny sportowiec potrzebuje nowych wyzwań. W Rzeszowie do tej pory go nie było, a ma nadzieję, że ten zespół wygląda bardzo dobrze i ma nadzieję, że faktycznie tutaj przyjdzie mu walczyć o wysokie cele, więc traktuje to po prostu jako nowe wyzwanie w swojej sportowej karierze.
Jak kapitan drużyny Maciek Kuciapa pociągnie tak mocno tą drużynę, jak pociągnął nie tak dawno moją drużynę, wprawdzie w innej trochę dyscyplinie, to uważam, że naprawdę będziemy mieć sukces, a ten sukces jest nam wszystkim bardzo potrzebny, bo po 11 roku jest rok 12. A sponsor, jakim jest PGE, Polska Grupa Energetyczna, największa firma energetyczna w Polsce, jest takim sponsorem, który chce tego sukcesu. Jak będzie sukces, to i PGE, i Marma będą zadowoleni.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować pani prezes Pani Marcie Półtorak za upór w tworzeniu drużyny, ciągle poszukiwanie nowych zawodników. Również dziękuję Stasiowi Micałowi, prezesowi, który sponsoruje naszą drużynę. Żużel w Rzeszowie był zawsze i będzie zawsze. Weszliśmy teraz do Ekstraklasy i myślimy o pudle. Życzę Wam dobrych wyników w jeździe i obyśmy mieli takie emocje jak w latach poprzednich i w roku ubiegłym. Życzę Wam wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo. Pan prezydent miasta Rzeszowa, pan Tadeusz Ferenc.